Porzucone sieci rybackie, niemal niewidoczne pod wodą, w dalszym ciągu łowią ryby i inne zwierzęta morskie, tworząc tragiczny cykl, który stopniowo wyniszcza podwodny ekosystem. Sieci w większości są wykonane z tworzyw sztucznych, których proces rozkładu trwa setki lat. Każdego roku miliony zwierząt, w tym ryby, delfiny, walenie, foki, żółwie, ptaki, zostaje rannych lub umiera wskutek kontaktu z sieciami widmo. Healthy Seas ma na celu przekształcenie tego śmiercionośnego cyklu w jeden zrównoważony proces. Podejmujemy różne inicjatywy na rzecz ochrony środowiska wodnego. Nurkowie z Ghost Diving wydobywają sieci widmo z mórz i oceanów, przyczyniając się do ocalenia tysięcy zwierząt morskich. Współpracujemy z rybakami, hodowcami oraz lokalnymi społecznościami, by utracony sprzęt połowowy nie pozostawał w morzu. Przez swoją działalność wskazujemy, jakim zagrożeniem są sieci widmo oraz jak ważne ekologicznie i ekonomicznie są tak zwane zdrowe morza. Wydobyte sieci wraz z innymi odpadami z tworzyw sztucznych są przetwarzane przez Aquafil na ekonyl, regenerowane włókno nylonowe. Ekonyl jest wysokiej jakości włóknem używanym do produkcji nowych materiałów na skarpetki, kostiumy kąpielowe, odzież sportową czy wykładziny. Prawdziwe piękno nie jest płytkie. Prawdziwe piękno jest głębokie jak morza i oceany. Ratując morza i oceany, ratujemy nas samych. Dołącz do nas. Czytała Krystyna Czubówna.